Ilekroć jest mi smutno i wpadam w te przeklęte dziury, to tak mniej więcej wygląda jakieś takie bezpieczne miejsce, które sobie wyobrażam w głowie i tak wygląda moja idea tego, że życie może być fajne. Dokładnie takie chwile. Wschód słońca, kompletny spokój, no powiedzmy, że to jest natura, mimo że jesteśmy w sumie w mieście. Niewyobrażalnie przyjemne jest bycie samemu w takiej sytuacji. Chciałem sobie pobiegać, ale ostatnio za dużo biegam, więc żeby nie przesadzić z treningami, to po prostu się porozciągam.
Is everywhere. The German is the Irish.
To jest lotnisko.
Follows its own policy and protocols. But I'll also say this, Jay, there is no legal.
Find a bag in the overhead bin, you feel free. If not, you can try to see in front of you.
W taki dzień czuję, że to jest właśnie to, co od zawsze chciałem robić. Podróżować po świecie, kręcić ładne rzeczy i patrzeć na ładne widoczki. Takie poczucie podróży z miejsca na miejsce daje ci taką przyjemną ciszę w głowie, porównywalną do tego, co czujesz po 2 godzinach biegania. To zabawne, lądujesz w Toronto i masz widok na najbardziej znany widok w Toronto. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam, witam, dzień dobry.
Oto Karol.
No przyznam, że kompletna zmiana klimatu od Bostonu. Jest troszkę zimniej tutaj, a i architektura kompletnie inna. Wszystko wygląda jak taka stylowa, coś na tarasy wiślane, czy takie <laughs> nowoczesne polskie osiedla. No i jesteśmy, patrzcie, jesteśmy na 40. piętrze w centrum Toronto.
Kręcisz wideo, Gonciarz?
Tak. No także przez najbliższe 4 dni będę się zatrzymywać u Natalii i Karola. Cheers. Ale dobra. No to chodźmy, zobaczymy, co tu mają.
Wow, i ten obiektyw wszystko widzi.
Wszystko.
Co ty gadasz?
To gdzie jedziemy najpierw?
Gdzie jedziemy najpierw?
Do małego Tybetu.
Do małego Tybetu.
Do małego Tybetu w Parkdale na pierożki tybetańskie w Loga's Corner.
Herbata z solonym masłem.
Spróbuj, spróbuj.
Lubisz masło? <laughs>
No, spróbuj sobie.
Dobrze.
Bo to wzięliśmy, żeby zobaczyć, co to jest.
Smakuje dziwnie.
W tej restauracji serwują herbatę z masłem. W sumie smakuje bardziej jak masło, nie? <laughs> Tak samo masło. Tutaj, jak się zobaczy, że ktoś ma w domu fioletowe światełko, to najpewniej ma też krzaczek marihuany. Oglądamy sobie taki śmieszny sklep. Bardzo śmieszny sklep. Nazywa się Drake. Jest naprzeciwko hotelu, który nazywa się Drake. I w ogóle w Toronto mieszka Drake.
Ale nie w tym hotelu.
Ale nie tu. A teraz przed nami kolejny przysmak, czyli poutin. Poutin to jest takie śmieszne kanadyjskie danie. Frytki z sosem.
I serem.
No przedziwne danie, poutin. Takie rozciapciane fryty z tym, <laughs> z serkiem i śmietanką i boczkiem. Wszystko naraz.
Ja jestem teraz w ogóle w Kanadzie drugi raz. Pierwszy raz byłem w Montrealu tylko na jakieś 2-3 dni chyba. I to było z 6 lat temu. Więc nie mam na temat Kanady żadnej faktycznej wiedzy. No poza tym, co się tak ogólnie wie. Gdzie jedziemy?
Sam James Coffee Boy.
Strasznie dziwna rzecz w tej Kanadzie. Tutaj przyjmują tylko karty debetowe w wielu miejscach, a nie kredytowe. Na całym świecie jest zawsze odwrotnie. Bądźcie na to przygotowani. I to? Tu jest dobra kawka?
Jest dobra. Ale almond milk to jest zło.
Ja tu mam espresso. Dzisiaj mam taki szybki walkthrough po różnych dzielnicach. Ta się jak nazywa?
Kensington Market.
Kensington Market. To jest taki hipisowski klimat. Ludzie wystawiają swe winyle na ulicę celem sprzedaży. Co tutaj mamy?
Taco o nazwie Gobernador i taco o nazwie Pacha Fish. Tu jest fried haddock, tak? So fried haddock. Jakkolwiek to jest po polsku, nie wiem, jak jest haddock po polsku.
Niam, niam, niam. Mało instagramowe te jedzenie w Montrealu, znaczy w Toronto, i bardzo dobre. Tutaj za nami jest takie dispensary, gdzie można kupić sobie marihuanę. Znaczy właśnie one są legalnie czy nie? Nie, nielegalnie. To jest, tutaj się nielegalnie kupuje marihuanę. Mój plan tutaj w Toronto jest taki, żeby właśnie tym tematem marihuany się tutaj troszkę zająć. W sensie zrobić film na ten temat, ale to jeszcze nie dziś. Sprzęty gospodarstwa domowego przearanżowane na zwierzęta. Była taka gra, kurde, jak się ta gra nazywała? Taki sandbox na PS4 z 2 lata temu wyszedł.
To, co mi się najbardziej podoba w Kanadzie i w Toronto, to że społeczeństwo jest bardzo różnorodne i około połowa osób tutaj mieszkających nie urodziła się tutaj. I co więcej, możesz się tutaj przeprowadzić i zadeklarować, że jesteś Kanadyjczykiem.
51%.
51%. I możesz zadeklarować, że jesteś Kanadyjczykiem i jakby nikt tego nie podważy, bo każdy Kanadyjczyk ma jakby inną historię i inny background i na tym polega jakby tożsamość tutaj.
Śmieszna knajpa taka w ogóle, jak taki ten dół opiumowy. Wygląda trochę. Taki chiński motyw.
No jak w domu prawie. <laughs> Cholernie długie dni tutaj mają. Jest po 19 już 20 po 19 i cały czas jest jasno. Nieprzyzwyczajony jestem, no w Japonii jednak o 6 już jest ciemno. To jest coś, o czym się nie myśli dostatecznie dużo. Od której do której jest dzień w danym miejscu i jak długi jest dzień w danym miejscu na świecie. Wracamy do domu powoli. Skorzystamy z rowerów miejskich. Okazuje się, że w Toronto mają praktycznie taki sam system jak w Nowym Jorku.
Ten sam.
Ten sam, nie praktycznie ten sam, ten sam. Jak to jest w ogóle z jeżdżeniem? Jeździ się po jezdni, czy po chodniku, czy wszystko jedno?
Jeździ się po jezdni. W parkach można rowerem, można do parków rowerem wjechać, nie?
Aha. Ale ogólnie jeździ się po jezdni, nie?
Tak, nie, nie wolno po chodniku, nie wolno po chodniku, nie?
Z ruchem ulicznym. Nie wolno, okej.
Wyjątkiem są parki, gdzie można.
Tokio jest śmieszne, bo w Tokio jako rowerzysta jesteś praktycznie ponad prawem, w ogóle możesz jeździć, jak ci się podoba. <laughs> Dawno nie jeździłem na rowerze. <laughs> Chyba w Nowym Jorku jeździłem ostatni raz na rowerze właśnie. Jeszcze tu śnieg macie, no wiesz co? Już jest kwiecień. No jak tu ładnie, kurwa. Ale dzisiaj mam ekspresowe, skompresowane zwiedzanie. Już nie nadążam za omawianiem atrakcji, które <laughs> widzimy. To jest path, the path, czyli przejście. <laughs> Sieć tuneli takich. Jest napisane, o.
Jechać tu na dół, pomachać Banksy'emu i kupić bajkę.
No pięknie. Wasz budynek mieszkalny ma Banksy'ego wystawionego.
Biedny Banksy.
Podobnie jak wiele prac Banksy'ego jest to wystawione na wyciętym kawałku ściany z innego budynku, który już nie istnieje. Wow, ale macie widok.
Jest widok na downtown.
No i to był bardzo szybki, ekspresowy dzień, zderzenie z Toronto i jestem tu jeszcze na kilka dni. Zobaczymy, jakie niespodzianki czekają na nas jeszcze w tej części świata. Do zobaczenia jutro, pa!